Cześć! Jestem w studiu tatuażu Art Force w Warszawie na ulicy Krochmalnej. Dzisiaj będę kończyć rękaw z fretką i chciałabym się z Wami podzielić moimi e, sprawdzonymi metodami na przygotowanie się do sesji z naciskiem na radzenie sobie z bólem. Na tydzień przed sesją e, wprowadzam do swojej diety więcej warzyw i owoców, ponieważ zawarte w nich witaminy wspomagają układ odpornościowy, a także wspomaga to proces gojenia. Po drugie, dbam o to, żeby intensywniej nawilżyć miejsce, w którym będzie wykonany tatuaż. Nie ma chyba nic gorszego niż sucha skóra podczas tatuowania i w procesie gojenia. No i warto chyba wspomnieć, że taka nawilżona, zmiękczona skóra to takie lepsze płótno dla artysty w czasie pracy. Dzień, dwa dni przed tatuowaniem piję dużo wody, chcę nawodnić swój organizm. Legenda głosi, że nawodniona skóra lepiej chłonie tusz. Poza tym odpowiednie nawodnienie usprawnia kondycję naszego organizmu. Tlen i substancje odżywcze są lepiej dostarczane do komórek ciała, szy- szybciej pozbywamy się toksyn i wspieramy działanie układu odpornościowego. Po drugie, rezygnuję z alkoholu. Nawet jak nie przychodzisz na sesję totalnie skacowany, to w Twojej krwi mogą być właśnie te substancje. Jak wiadomo, alkohol rozrzedza krew, przez to intensywniej wypływa z rany. Jest to utrudnienie dla tatuatora, musi on częściej przecierać skórę. Może nie jest to taki wielki problem dla kogoś doświadczonego, no ale jak robisz to u kogoś początkującego, no to już sporo ryzykujesz. I to samo tyczy się energy drinków i kawy. Zawierają one kofeinę, a więc neurotoksynę, która drażni centralny układ nerwowy. Wytwarzana jest wtedy adrenalina w korach nadnerczy, która um, mobilizuje organizm do pozbywania się wody z cząsteczek ciała, co powoduje częstomocz. Poza tym po kawie ciężej jest wytrzymać na leżance. I po trzecie, dzień przed sesją dbam o to, żeby się porządnie wyspać, żeby wspomóc mój układ odpornościowy, bo sesja to dla niego naprawdę porządna rewolucja. Jeśli chodzi o dzień tatuowania, to po pierwsze warto zjeść porządne śniadanie, żeby mieć dużo energii. To jest bardzo ważne, szczególnie jak ma się długą sesję. No i po drugie warto ze sobą wziąć do studia jakieś snaki, batony, napój, który zawiera dużo cukru. Jeśli chodzi o samo tatuowanie, to po pierwsze mm, spróbuj się zrelaksować. No i rób cokolwiek, co Ci w tym pomoże. Możesz czytać książkę, komiks, gazetę, nie wiem, oglądać serial, film, słuchać muzyki, podcastu, albo po prostu, nie wiem, wyobraź sobie siebie na plaży z nowym, wspaniałym tatuażem. Zamknij oczy, znajdź się w innym miejscu. Jeżeli medytujesz, to świetnie, jak nie, to weź ze sobą naładowany telefon, iPad, Kindla A może uspokaja Cię scrollowanie tablicy z Facebooka, może komedia, a może porozmawiasz ze swoim tatuatorem. Po drugie, pamiętaj o oddychaniu. Długie i głębokie oddechy pomogą Ci się zrelaksować. Ja miałam z tym spory problem, zwłaszcza jak na przykład tatuowano mnie na żebrach czy w okolicach klatki piersiowej. Myślałam wtedy, że najlepiej byłoby, gdybym wcale nie oddychała, bo to może przecież przeszkadzać artyście w pracy. A czułam się tak naprawdę gorzej i byłam bardziej spięta, jak ciągle wstrzymywałam oddech. Teraz zawsze pytam, czy dobrze oddycham. Zwykle odpowiedź jest tak, spoko, więc nie ma się czym stresować. Wdech, wydech. Po trzecie, jak najmniej przerw. Im ich więcej, tym dłużej będzie trwała sesja, tym dłużej skóra będzie drażniona. Zauważ, że skóra zaczyna bardziej puchnąć podczas takich przerw, a takie przerwanie i zaczynanie zaburza proces tatuowania i wzmaga wydzielanie adrenaliny. Po czwarte, nie rzucaj się na fotelu, nie tańcz, staraj się jak najmniej ruszać. Po pierwsze, zmniejszysz przez to napięcie mięśni, a po drugie, ułatwisz pracę artyście i skrócicie czas sesji. Po piąte, nieco kontrowersyjny temat, czyli środki przeciwbólowe. Ja nigdy nie brałam e, przed, ani w trakcie, ani po sesji, ale sporo osób, w tym tatuatorzy, mi to proponowało. No i dziwili się, że się nimi nie wspomagam. Myślę, że nie ma się co oszukiwać, bo takie tabletki mogą mocno zaburzyć proces tatuowania. Są one odpowiedzialne zwłaszcza za wzmożone krwawienie. Jak już na pewno wiecie, podczas tatuowania igły uderzają w skórę i umieszczone pod nimi naczynia krwionośne. I normalnie to dla organizmu żaden problem, bo gdy dochodzi do zranienia, broni się on przed utratą dużej ilości krwi, tworząc zakrzepy. Ale gdy bierzemy właśnie tabletki, takie jak na przykład ibuprofen, krew staje się o wiele rzadsza. No i taka rozrzedzona krew zaburza proces krzepnięcia, wypływ krwi jest więc bardziej obfity. Działanie takie ma zwłaszcza aspiryna i większość niesterydowych leków przeciwzapalnych, między innymi właśnie ibuprofen. Jeżeli już musicie wziąć tabletkę, to najbezpieczniejszy będzie paracetamol lub połączenie kodeiny i paracetamolu, na przykład antidol. I właśnie te leki nie mają wpływu na krzepnięcie krwi. I po szóste, jak już ból mocno daje się we znaki, bo albo tatuujemy się już bardzo długo, albo właśnie tatuator dotknął delikatnego miejsca, to ja szczypię się w rękę. Serio, czasem jest to ręka, czasem szyja, albo przygryzam palce i jest to trik stary jak świat. Podsumowując, tak, tatuaż boli. Tego bólu nie da się pozbyć. Trzeba go po prostu dzielnie znieść, ale można wspomóc nasz organizm w radzeniu sobie. Więc do czego Was zachęcam? To żeby się wyspać przed sesją, zrezygnować z alkoholu, uzupełnić sobie dietę o jakieś ważne składniki. Mam nadzieję, że ten cały wywód w jakikolwiek sposób Was zainspiruje do wykorzystania nowych rzeczy, dzięki którym możecie się przygotować do sesji, zniwelować ból. Dajcie znać w komentarzach, jak Wy przygotowujecie się właśnie do sesji. Dzięki, na razie, pa!